Witam, Jan Bodakowski. Szanowni Państwo, nie ma zmiłuj, nie ma przebacz. Muszą Państwo się wybrać do Muzeum Narodowego w Warszawie na wystawę Polska Siła Obrazu. Jest ona jeszcze czynna do 20 grudnia. Na wystawie mogą Państwo zobaczyć najważniejsze dla naszej historii dzieła sztuki. Jest między innymi Jan Matejko, obrazy Jacka Malczewskiego. To są dzieła sztuki, które kształtują naszą tożsamość narodową. W czasach, w których jesteśmy wykorzeniani z naszej tożsamości, trzeba korzystać z takiej niezwykłej okazji do kontaktu ze sztuką ludzi, którym polskość nie była obojętna. Tu mają na przykład Państwo przepiękny obraz, którego nie znałem. Niedawno mieliśmy rocznicę zwycięstwa pod Wiedniem. Są też Kossaka. Są obrazy, tu jest Stańczyk Jana Matejki, obraz, który stał się ikoną. Tu mamy Artura Grottgera, jego cykl grafik poświęconych losom Sybiraków. Te grafiki były powielane w polskich patriotycznych domach. Właśnie kopie tych obrazów, tych grafik można było zobaczyć. One były takim zapisem Jacek Malczewski, jeden z najlepszych komentatorów dwudziestolecia międzywojennego, który przez sztukę komentował to, co się dzieje w naszej tożsamości, historii, polityce. To jest wystawa, na której nie może nie być. A tu mamy najwybitniejszych polskich malarzy, którzy udokumentowali polski folklor, wieś. Nieprzypadkowe jest to, że dla nas tak bardzo ważna jest kwestia wsi polskiej, ludu. Nie tylko nasze interesy, ale to jest także pewna tożsamość kulturowa. Widać, że tym, którzy dążą do zniszczenia wsi polskiej, ta wieś jest wroga i obca. No tu mamy właśnie przedstawicieli branży futerkowej, którzy kontemplują nad polityką, nad piątką dla zwierząt. I kolejna sala. Tu już mamy taki bardziej zapis dnia codziennego, ale też są obrazy wsi polskiej, a poza tym także tego, że o, tu mamy dokumentację obrzędów prawosławnych. I wsi polskiej. I ja takie mam pytanie, no komu to przeszkadzało? No, było to ładne, miało to treść, miało to jakąś przesłanie ideowe.